Hej, dzisiaj chciałbym o telefonach jeszcze porozmawiać, o komórkach, smartfonach, zwał jak zwał. Ale tak jeszcze organizacyjnie zachęcam Was, żeby też subskrybować nowy kanał. Treści ze starego kanału w większości będą przeniesione, przepisane, przemówione jeszcze raz w trochę nowej konwencji, z dynamiką większą, no i słowa kluczowe muszę tu tak dobierać, żeby być sprytniejszy od algorytmów trochę. No wiadomo, o co chodzi, tak? Jak się, że tak powiem, zaczynałem ten kanał Blog dla faceta, czerwona witaminka dla faceta pierwotnie, to wiadomo, człowiek tam nie patrzył, co mówi, jak mówi, jakich słów używa, a to trzeba tak mówić, żeby no, kanał nie był shadowbanowany czy halfbanowany, nie, po prostu. Co się dzieje. Ja nie mogę teraz ze starego ID nawet u siebie na własnym subkoncie Google skomentować na przykład, tak, jakbym nie wiem, co tutaj działał. No nic, no będziemy myśleć może na platformę filmową Twittera, zobaczę, jak teraz tam wygląda, jakieś testy były robione. Może platformę Twitter, tą Rumble, tak, uruchomimy jakąś rezerwową. Jest Discord, jest Session, coś tam na fejsie, grupy mamy. Także tyle, w tylu miejscach gdzieś tam blog dla faceta, nasza czerwono-witaminowa społeczność jest, że wiecie, dla mnie to jakieś tam problemy z botami, tak, czy z half-banowaniem kanału, to <laughs> się z tego śmieję. Przy okazji jest to szansa, żeby lepiej zrobić, lepiej przygotować treści, a ponieważ te historie, które wam opowiadałem, są niezmienne, stałe, tak, mogę zmienić tylko Mareczka na Areczka i Szczecin na Warszawę, załóżmy, tak, natomiast te historie, które się wydarzyły, no to one się po prostu wydarzyły, więc są gdzieś tam w pamięci mojej. Mogę to opowiedzieć w taki bardziej sposób politycznie poprawny, bez słów, wiecie, nie? Można nalać komuś zupy, pani może nalać zupy swojemu Alvaro Macho Latino, kiedy miś, beta, miś provider jest w pracy, to ona może przyjąć Alvaro Macho Latino i mu nalać zupy, dać mu zupy, bo Alvaro Macho Latino chce zupę przede wszystkim, jak przychodzi na... No i potem też keks chce zjeść, tak, jakiś przy okazji, nie? No wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, teraz wracam do tych telefonów jeszcze, to tam technicznie wskakujcie sobie na nowy kanał, jak macie ochotę. Tu będą też koledzy, raczej tu mi się wydaje nagrywać częściej. O nie wiadomo, jak ten 1.0 nasz adres przetrwa. No 2.0 na razie nie ma żadnych problemów technicznych, zasięgowych i tak dalej. Tak, o właśnie, te telefony. Słuchajcie, generalnie Koncepcja telefonu dla mnie, słuchajcie, jak zaczynałem telefony, ja byłem pierwszym posiadaczem telefonu komórkowego w szerokim gronie ludzi, to było bardzo drogie wtedy, ale ponieważ pracowałem jako student jeszcze, to mi to się w miarę zwracało, tak? Poza tym też korzystałem z takiego pakietu, gdzie mogłem dzwonić relatywnie tanio po godzinie 10. Więc zawsze do domu, zawsze byłem umówiony godzina 10:01, telefon mój do rodziny, co tam u mnie słychać, co się dzieje, porozmawianie 15-20 minut, danie znaku, że żyję. I to się wtedy <clears throat> opłacało, jak się nie posiadało własnego telefonu, to się wtedy nawet opłacało. Miałem taką na międzymiastową tak zwaną. Były inne oferty lokalne, inne oferty międzymiastowe. Także ten telefon komórkowy mi się opłacał wtedy dosyć. I to była wielka cegła. Ten telefon w ogóle, żeby było śmieszne, gdzieś mam, już dawno nie działa, ale sobie gdzieś go zostawiłem w szufladzie, jest taka wielka cegła. Natomiast potem, jak wchodziliśmy w te kolejne telefony, to taką cnotą, wyścigiem producentów było zaoferować jak najmniejszy telefon. Jak najmniejszy telefon. Te telefony stosunkowo szybko malały i mi się to bardzo podobało, tak? Pierwszy taki malutki Samsung miałem, który no, <laughs> zniszczyłem w sumie. Tak trochę bezmyślnie. Ale w końcu doszedłem do posiadania kilku Nokii. Jedną z Nokii, która działa w ogóle jeszcze. Pewnie jest rozładowana. Mam tutaj, patrzcie, taka Nokia jest. Była wtedy też moda na to, żeby sobie takie fikuśne obudowy zmieniać do tych Nokii. Każdy sobie brał obudowę jakąś taką. Ja sobie wziąłem taki wzorek, widzicie? No taka była wtedy moda. Retro taka trochę, tu jakieś takie czerwone, tu jakieś tam takie, o, jakiś tron, coś takiego, motywy, dobra. Słuchajcie, patrzcie, zobaczcie, o co mi tylko chodzi, nie? Zobaczcie, jak to w dłoni leży, naturalnie. Ja nie mam wielkich grabi, tak? Niektórzy koledzy mają takie grabie, że po prostu jak machną łapą, to po prostu no, z człowieka głowa odpadnie. Tutaj jak, czekajcie, tu kolega pisze, go trochę muszę przesunąć, żeby nie było korespondencji widać. Także no ja mam takie normalne ręce w miarę, a nawet nie tego. No i zobaczcie, jak to super w domu, w dłoni leży. Patrzcie. No to po prostu idealnie. To jest idealne po prostu w każdej sytuacji. Idealnie leży taki telefonik tej wielkości. A zaraz, no wiadomo, to nie jest smartfon, ale zaraz wam coś powiem. Patrzcie, a to jest w miarę współczesny telefon.
No 6, 6, nie taki jeszcze większy, 6,2 cala, patrzcie. No dla mnie to już jest, to już na końcówkach palców jest, gdyby nie ta obudowa, bo mam survivalową obudowę gumowaną, która pozwala go trzymać nawet dwoma palcami. Taka obudowa typu Hammer w ogóle, w ogóle rewelacja. Jak kupię nowy telefon, to oczywiście od razu polecę, będę szukał obudowy typu Hammer do niego, ile samego Hammera nie kupię, chociaż nie są to zbyt dobre telefony według mojej opinii. No i patrzcie, no jest to, no na pewno nie jestem w stanie tego obsłużyć jednym kciukiem, tak? Już. Ja nie jestem w stanie tej patelni, bo kiedyś na takie telefony, duże smartfony mówiliśmy patelnia. Ja nie jestem w stanie wygodnie obsłużyć tego jednym kciukiem, a jak próbuję tu obsługiwać jednym kciukiem, to już nie trzyma mi ten telefon tu. Nie mogę go chwycić, tego nie mogę mieć uchwytu. Czyli nie jest to dla mnie już osobiście, nie jest to ergonomiczne. A wiele dziewczyn, bo też mówimy o kobietach, o dziewczynach, też w rodzinie mam jakieś tam, wiadomo, panie, no to im jest ciężko naprawdę trzymać takiego gnata, dlatego panie lubią iPhony. iPhony, zauważcie, są mniejsze z reguły niż inne smartfony androidowe. Dlatego dziewczyny też lubią te iPhoniki, bo co tu dużo mówić, lans lansikiem, jabłco jabłcem, ale te telefony leżą dobrze w dłoni. Jeżeli weźmiesz iPhone'a, dodasz do niego jakąś obudowę taką typu Hammer survivalową, gumowaną, że on naprawdę się nie wysuwa z tej ręki, to taki iPhone'ik leży fajnie w ręce, po prostu w dłoni. Ja wezmę telefon teraz typu iPhone, ale to... Patrzcie. Patrzcie, to jest telefon wielkości iPhone'a. To nie jest iPhone akurat, ale to jest dokładnie wielkość iPhone'a, takiego powiedzmy, z obudową gumowaną, taką naprawdę antypoślizgową. No i ergonomia tego też 4,7 cala. Ergonomia jest zdecydowanie wyższa, jak dla mnie. Ergonomia. Nie? Fajnie leży w dłoni. Fajnie się trzyma, można to też w miarę już obsłużyć. Patrzcie, tu już jestem w stanie obsłużyć kciukiem i trzymam, ten chwyt jest. Ten grab tak zwany, tak? Jest. Już jestem w stanie coś robić trzymając go. Dlatego też dużo ludzi lubi iPhony, tak naprawdę. Dużo dziewczyn lubi iPhony. No bo są ergonomiczne, dobrze w ręce leżą, czyli poszło to wszystko w takim kierunku, no nie wiem jakim, takim gigantyzmu. No to jest jeden z moich pierwszych gdzieś tam smartfonów w ogóle w rodzinie, no tu. Jeszcze jest po renowacji, działa awaryjny. Popatrzcie, wszystko też fajnie. No obudowę ciężko dostać już fajną taką, ale zobaczcie tu też ergonomia jest dosyć duża.
No ja rozumiem, że teraz te telefony, tak naprawdę duże telefony, 6,2 cala, 6,5 cala zastąpiły praktycznie tablety, ale ja naprawdę powiem Wam, przez długi czas dla mnie używanie przenośne w ogóle maszyny z Androidem to był przede wszystkim tablet i ja przez bardzo dużo czasu nie posiadałem smartfona, ponieważ dla mnie urządzenie z kolei takiej wielkości ekran, poza załóżmy puszczeniem sobie podcastu na YouTubie czy czegoś, czy zrobieniem zdjęcia i podglądem, nie jest dla mnie wygodne, funkcjonalne. Ja lubię w miarę duże ekrany, tak? Natomiast z kolei urządzenie takie duże się źle trzyma w ręce, to spada. Powiem Wam, że telefonów spadających no niestety jest plaga u mnie, tak? Ja jestem człowiekiem dosyć ruchliwym, dynamicznym, te telefony spadają gdzieś tam. Dla mnie najsensowniejszym rzeczą jest posiadanie małego telefonu. Miałem długo telefon po prostu taki, no, nowsza wersja tego. <laughs> Tradycyjny babciofon, malutki, no, malutki, ergonomiczny, po prostu szybko, szybko w ręce działający, plus kilka tabletów po prostu, od 8 cali do 10 cali. Kiedyś taka dyskusja w ogóle była parę lat temu, jak jeszcze tablety były popularne, który tablet lepszy? 7, 7 cali, 8 cali, iPad, 10 cali. No ja rozwiązałem w gronie kolegów po prostu dylemat. Słuchajcie, moje rozwiązanie jest takie, że mam je wszystkie <laughs> i biorę sobie w zależności od tego, jak mi to pasuje, czyli bardziej przenośnie w terenie używam 7-8 cali tabletu, a w domu, żeby sobie w łóżku oglądnąć film gdzieś tam, czy na dowolnej kanapie, w dowolnym miejscu, bez konieczności uruchamiania TV, coś sobie tam porobić, posprawdzać na necie, to ja wolę dziesiątkę tablecik, tak? A tablecik dziesiątkę można do niego klawiaturę Bluetooth dokupić i zrobić z tego no de facto laptopik do codziennego użytku, mały. Także dla mnie tablet był tym czymś. Teraz tak, no pokażę Wam, co chciałem powiedzieć. Patrzcie. To wszystko poszło właśnie w kierunku, jak teraz idziemy do sklepu z telefonami, poza parametrami technicznymi, no dobra, są te składaki, ja uważam je za zbyt drogie. Jak niektórzy koledzy mówią, że tam cena 3, 3, 4 tysiące dla nich jest akceptowalna za składaka. Szacun, tak, możecie sobie na to pozwolić. Ja może mógłbym sobie na to pozwolić, ale mi zbyt często te telefony się niszczą, jeżdżę w teren gdzieś tak dalej, więc no szkoda byłoby mi dawać do użytku taki telefon. Po prostu to się mija z celem w moim użytku. I patrzcie tutaj, tu są jakieś koncepcje składaków.
O, to jest coś fajnego, też uważam. Taki zegarek, który mógłby służyć za telefon. Duży, duży, bardzo duży ekran. Tylko znowu, bym był gdzieś w górach, na pewno bym to obił o skały po prostu, znając życie. Bym to szybko zniszczył. Taki zegarko, telefon nie za bardzo. Słuchajcie, parę lat temu fajna koncepcja, tylko to jest za słabe, to jest zbyt słabe. Miks klasycznego telefonu Banana ze smartfonem Nokii. Tylko niestety to parametrowo jest to zbyt słabe. Nokia skaszaniła tego banana, bo była szansa na naprawdę debiut i jakby stworzenie nowej klasy urządzeń. Po prostu tradycyjnych telefonów bardziej w stronę smartfonu popchniętych. To jest na systemie KaiOS, który jest pochodną Firefox OSa, ale to jest zbyt słabe technicznie i w ogóle nieergonomiczne, a designersko fajna stylowa. I też super w dłoni to leżało. Ergonomika tam przy wybieraniu numeru słaba jest, przy obsłudze tego telefonu, ale no krok w dobrą stronę zrobiła Nokia tym miksem, hybrydą. Tylko mówię, niedopracowany koncept. To mi się strasznie podobało, słuchajcie. Dlaczego smartfon musi być kwadratowy? Dlaczego nie może być okrągły na przykład? Czy zaokrąglony? Dlaczego nie może być taka bułeczka jak Nokia na przykład, klasyczna, fajnie w dłoni leży, obły kształt. Czemu nie może być jakiś gruszkowaty, czy okrągły na przykład, czy jakby tak, o, popatrzcie, ja mam taki pomysł, jak był taki okrągły smartfonik, gdzieś tam trzymany w dłoni, no nie wiem, z jakimiś takimi wyrzeźbieniami na palce i ekran dynamicznie obracający się do pionu. No nie wiem, czemu kurwa jedyny słuszny koncept telefonu to jest patelnia, wielka patelnia, która źle w dłoni leży, za wyjątkiem iPhone'ów. Czy to by nie było genialne? Tutaj ta rama, tu fajne wzmocnienie nawet przy upadku. Według mnie genialny koncept to był, to nie jest realny telefon, tylko koncept. No to mi się nie podoba, bo to będzie spadać, to się będzie obijać, to będzie się rysować. To nie jest sensowne. To jest dla takiego kolesia z korpo, co chodzi w garniturku, ma i trzyma ten telefon w kieszeni od garnituru flanelowej, tak, tylko jak się nachyli, żeby, nie wiem, w łazience ręce umyć i zapomni i się energicznie nachyli, ten telefon mu poleci na zlew, na kafelki w łazience, w korpo, w biurze, no to to się przecież od razu rozwali, więc no nie wiem, no te telefony, nie wiem, nie przekonują mnie ani ergonomicznie, ani koncepcyjnie. Jest to za delikatne takie. O, teraz oglądam Nowy Wspaniały Świat właśnie, serial i tam właśnie wszystko jest takie delikatne, obłe, okrągłe, takie wycacane, nie? No niestety świat tak nie wygląda. To poza takim środowiskiem wielkomiejskim to jest. No. W terenie się nie sprawdzi.
I słuchajcie, parę lat temu był comeback tych Nokii w nowym wydaniu. Oczywiście te telefony nie były ani zbyt solidne, ani w ogóle zbyt funkcjonalne, za słabe. Nokia skaszaniła, dając bardzo słabe możliwości techniczne tym telefonikom, ale dużo osób je dla sentymentu kupiło. No, według mnie ten wygląd, ta obłość, ten kształt jest po prostu ponadczasowy, genialny. I gdy się taki smartfon pojawi w dobrej, mocnej specyfikacji w miarę, nawet na tym Kajosie, ale żeby kurwa, no żeby był jakiś aparat porządny, chociażby fotograficzny, tak? Żeby parę podstawowych apek działało, YouTube, przeglądarka, tak? Nie musi nawet jakichś dużo komunikatorów mieć głosowych, tak dalej, czy tych telegramów i innych, nie? Ale żeby w podstawowych swoich funkcjach taki telefonik był dobry, plus router Wi-Fi, żeby oferował, oferuje zresztą. Znaczy nie wiem, czy ta wersja. No i to jest genialne, to jest genialne. Tego typu telefonik, mały, mały, ergonomiczny, fajnie wyglądający, zobaczcie, odświeżony look, no to by było coś. Ja jestem znudzony tymi patelniami już, tak? A te składaki nowoczesne mnie w ogóle nie przekonują ergonomicznie, funkcjonalnie. Także nie wiem, czy w iPhony nie pójdę na przykład, w iPhony, czy w jakieś wersje mniejszych, jakiś tam, nie wiem, Sony Ericsson malutki, tylko z kolei to drogie są te Sony Ericssony, to już iPhone'a lepiej sobie kupić, wydaje mi się, jakiegoś SE nowego i go sobie zrobić w pancernej obudowie survivalowej takiej. Co tu jeszcze mamy? O właśnie, to był powrót tych Nokii. Nokia skaszaniła, robiąc zbyt słaby telefonik i bazując tylko na takim sentymencie, a mogło być dobrze i to mogłaby być duża szansa dla Nokii. Tam są zbyt słabe parametry, zbyt słaby procesor, zbyt mało pamięci, zbyt żenujący jak na te czasy aparat. Także taki telefon w sumie dla, nie wiem, takich boomerów trochę, żeby sobie przypomnieć czasy posiadania starej Nokii, który no w zasadzie no, znam kolegę, który dotychczas nie używa smartfona, używa tego telefonu, sobie go bardzo chwali, ale jak dla mnie to już jest zbyt duży krok wstecz. Dobra, piszcie, dzisiaj długa audycja o telefonach, ale ją obiecałem. Piszcie, co myślicie o telefonach, smartfonach, o tym, w jakim to kierunku będzie szło. Na razie, heja.